Dzień dobry wszystkich w kolejnym moim filmie. Zacznę od takiej scenerii. Zobaczcie, malutkie kiwano, jaki malutki owoc się wykształca. Jest ich kilka na tym krzaczku. Oplotły przez zimę ten stelaż dosyć szczelnie. Zobaczymy, jest duża szansa, że jakieś owocki z tego będą. Figa pięknie rozwija liście. Ja ją w tamtym roku przyciąłem, bo szła mi na rekord wysokości. W tym roku ją y, planuję wysadzić już na ogród i tak chyba zimę zostanie już na ogrodzie. Jako że dzisiaj nie jest za ciepło na dworze, to zostały tam tylko karłatki, trochę karpus, sagowce. Reszta trafiła z powrotem do szklarni, bo zapowiadają w, w najbliższych dniach trochę chłodniejszą aurę, a nawet opady śniegu. Nie wiem, czy u nas, ja jestem akurat w centralnej Polsce, więc nie wiem, czy zapowiadają opady śniegu u mnie, ale na pewno w Polsce mają się zdarzyć. Tak sobie kurczę wymyśliłem za namową jednego z kolegów z YouTube'a, że chyba w tej szklarni w ogóle taką e, letnią ekspozycję to zrobię tylko i wyłącznie dla strelicji, ewentualnie monstery, jakiś bananowiec, ale palmy wszystkie kurcze pójdą na okres letni na ogród. Natomiast tutaj zostaną już takie typowo lubiące naprawdę ciepło i wilgotne roślinki. Także wymyśliłem sobie, że chyba w tej szklarni po prostu e, zrobię taką jedną dużą ekspozycję strelicji. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Nie mam oczywiście aż tylu tych strelicji, żeby tą szklarnię całą zapełnić, ale trochę tu tego jest. Tego dużego banana w tym roku planuję sobie wysadzić na ogród. Zobaczymy, ile mi urośnie. On już w tej chwili ma do miejsca, skąd wyrasta liść, ma jakieś trzy i pół metra. Pod dachem oczywiście się już nie mieści. Także aż się prosi, żeby go dać na dwór. Tu jest moja największa strelicja. Takie ma wielkie liście rozłożyste. Piękna. Kolejna figa. Ona oczywiście nie miała jeszcze owoców. Tutaj mam taką małą strelicję. W domu mam jeszcze jedną.
Kolejna strelicja. A to jest ta figa caryca. Czy jak się ją wymawia poprawnie, nie mam pojęcia. W każdym razie z niej mam owoce. Jadłem już w zeszłym roku. Owocki z tej figi są pyszne. Ona też za niedługo trafi na dwór. W Waszyngtonie też wniosłem do środka na razie, bo ona nie za bardzo lubi takie deszczowe dni. Może, może jak się zrobi cieplej, to pójdzie na dwór. Karambola, która zgubiła mi zimą wszystkie gałązki z liśćmi, odzyskała swój blask. Troszeczkę są poprzysychane, bo ona dopiero z domu wyszła. W domu jest suche powietrze i niestety ona również dostała troszkę popalić. Ale już teraz będzie tylko lepiej. Dzisiaj w szklarni jest, jest temperatura dwadzieścia osiem stopni. Chodzi tylko wentylator pod dachem, zatłacza to ciepłe powietrze tutaj na dół. Piecyk już jest wyłączony. Podłączyłem rury i planuję go wynieść stąd już. Myślę, że w takie chłodniejsze dni się będę posiłkował tą moją nagrzewnicą na prąd. Chodzi tylko o noce. W dzień już są takie temperatury, że nie powinno się nic im złego dziać. Zobaczcie, jak fajnie to teraz wygląda, jak pozdejmowałem te folie z okien. Tak to wygląda od środka. A pokażę wam teraz, jak to wygląda z zewnątrz. No, przepuść mnie. Z zewnątrz wygląda to tak. Taka duża szklana połać. A może powiem wam parę rzeczy o tym, co chcę w tym roku tutaj zmienić. Ujawniły się mankamenty konstrukcyjne. Zobaczcie, szyba gdzieś się rozszczelniła i mi się tu woda zbiera. Ale to nic. Moi ogrodnicy. Największym zmianom ulegnie ta ściana tutaj frontowa. Planuję ją pomalować na ciemny kolor, bo te deski niestety, mimo że były impregnowane, to one i tak no brzydkie takie się zrobiły. Myślałem, że to będzie lepiej wyglądało tu po jednym sezonie zimowym. Niestety, ale tutaj zajrzymy przez szybę do środka. Jeszcze na tym oknie jest folia.
No i z tej strony jeszcze są takie niedoróbki blacharskie. Muszę to w tym roku wykończyć. Tutaj sobie chodniczek jeszcze wylać. Także jeszcze trochę roboty przede mną. W każdym razie szklarnia z zewnątrz prezentuje się w ten sposób. No i tu oczywiście wejście. O, tak jak mówiłem, te bardziej wytrzymałe egzemplarze już sobie na dworze czekają na, na lato. Natomiast pozostałe jeszcze są w środku. Trochę się tego nazbierało. Niedługo zobaczycie, jak marakuja powypuszcza nowe pędy, to tu wszystko zarośnie, będzie znowu gąszcz jak w ubiegłym roku. Będzie pięknie. Miłego dnia Wam życzę i dziękuję za oglądanie. Cześć.